Zabawa teraz o Hello Kitty. No szał taki, wszyscy, wszystkie dzieci noszą Hello Kitty. To jest niewinny niby kotek. Kotek taki tam sobie różowy, tutaj gdzieś tam z łóżkiem, ale bez ust, tak się głupio składa. No, kotka bez ust zrobić, no po co? No jest jakiś w tym cel, na pewno. Ale mówią, że właśnie dziecku można wszystko wmówić. To po co temu kotku usta? Temu kotkowi usta, ale gdyby ktoś miał jeszcze wątpliwości, że Hello Kitty jest to diabelski wymysł, w tym sensie, że to człowiek, którego córka chorowała, podpisał pakt z demonem, że jeśli uzdrowi mu córkę, to on wymyśli laleczkę, która będzie sławna na całym świecie, ku czci piekieł. I to właśnie jest Hello Kitty. A to się tłumaczy trochę inaczej. Hell o Kitty, czyli kotek z piekła, w takim wolnym tłumaczeniu. I ksiądz poszedł na katechezę po takim konferencji jak ja. Napisał w trzeciej klasie Hell o Kitty na tablicy. I nagle dziewczynka, zawsze grzeczna na katechezie, nigdy nic nie robiła, nagle wstaje z taką nienawiścią w oczach i mówi, co ksiądz pisze? Tak nie wolno pisać, tak się nie pisze. To trzeba natychmiast zmazać. I to dziecko wychodzi z ławki, ta dziewczynka, idzie sobie bez pytania do tablicy, bierze gąbkę i ściera wszystko. I ja mówię, ten ksiądz zdziwiony, dzieciaki też w szoku. Ja, ten ksiądz mi o to opowiada i ja mówię, słuchaj, to nie zmazała ta dziewczynka, tylko diabeł się tą dziewczynką posłużył, żeby to zmazać. Ale rodzice będą mieli z tą dziewczynką poważne problemy. One jeszcze to się nie ujawniły, te problemy, ale ona jest już tak zainfekowana, że tak to na nią działa. Bo przecież jest drugie dno właśnie tego kotka. Jeśli się spojrzy na, na stronę kitty hell kropka com, czyli kocie piekło, to tam się dopiero zobaczy, co jest zrobione z tą zabaweczką. To już jest wszystko. Łącznie są tam i prezerwatywy, i wibratory, i sprofanowana Matka Boska, i Pan Jezus, wszystko. To dzisiaj jest taki atak, a to jeszcze dwa lata temu byłem na konferencji i taka pani Małgorzata Więczkowska mówiła o tym, że jest wielki atak diabelski na polskie dzieci. Sataniści omadlają takie rzeczy, żeby one po prostu niszczyły, zabijały w dzieciach tęsknotę za Bogiem. Zapytajcie się to dziecko, za czym ono bardziej tęskni, za Bogiem czy za Hello Kitty? Odpowiedź będzie jasna. Bo Hello Kitty jest teraz potrzebne, ona chce już teraz to mieć. Jeszcze spodenki, majtki, koszulkę, rękawiczki, znaczy ten, skarpetki, wszystko jest w Hello Kitty, wszystko. I na przykład telewizja pokazuje, pokazuje dzień bez y, spodni w Ameryce i y, akurat jest ujęcie jedno takie, wsiada facet do metra bez spodni, jakie ma majtki? Hello Kitty. I to telewizja wyłapuje takie rzeczy i tylko tak pyk, pyknie i to już zostaje, nie?